Wszyscy kłamią,
Everybody lies.
nie widzimy swoich błędów, a dzieci zrzucają na nas swoje emocjonalne błędy. Spokojnie, bo dzięki regularnym wizytom w lesie może, ale tylko może zachowamy równowagę, o ile w drodze do lasu nie rozjadą nas czołgi. Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na odcinek, który jest bliski mojemu sercu, bo o książkach. O książkach, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku naprawdę mnie poruszyły, wpłynęły na moje życie, no i nie przesadzę tu chyba, zrewolucjonizowały moje podejście do wielu spraw. To będzie podróż przez trzy niezwykłe tytuły, które nie tylko otworzyły mi oczy, ale też pomogły zrozumieć siebie, moich bliskich i świat wokół mnie. Będzie trochę o psychologii społecznej, o zdrowiu mózgu, no i o wyzwaniach rodzicielstwa, czyli o wszystkim, co towarzyszy mi na co dzień. I myślę, że wielu z Was także. A na koniec mały bonus. Przygotowałam kilka książek, które no może nie zmieniły mojego życia, ale zdecydowanie zostawiły swój ślad w moim sercu. Jeśli szukacie inspiracji do czytania albo chcecie zobaczyć, jakie wnioski można wyciągnąć z dobrze napisanej książki, ten odcinek jest dla Was. Zaczynajmy. Zacznę od książki, która wielokrotnie przewijała się w opracowaniach, na które trafiłam, przygotowując materiały na nasz kanał Światusy. Mam wrażenie, że w ogóle każdy, kto interesuje się grupami destrukcyjnymi, zwłaszcza, zwłaszcza jeśli dorastał w takiej społeczności jak grupa destrukcyjna lub ma w niej bliskich, prędzej czy później spotyka się z pojęciem dysonansu poznawczego, no i nazwiskiem takiego psychologa jak Elliot Aronson. Książka, o której mówię, nosi długi, ale niezwykle trafny tytuł. Błądzą wszyscy, ale nie ja. Dlaczego usprawiedliwiamy głupie poglądy, złe decyzje i szkodliwe działania? Kupiłam ją. To w ogóle jest jedyna książka z tych tutaj, o których powiem, którą kupiłam. Kupiłam ją z myślą o naszym drugim kanale i widać po zakładkach i zużytych stronach, że jest w ciągłym użytku. Ale największą wartość, jaką z niej wyniosłam, wyciągnęłam, to nie było jakby to, co korzystam na Światusach, tylko co osobiście się nauczyłam. I przez ostatnie kilka lat byłam w takim procesie, bo wiecie, zakładam, że większość z Was zna nasz drugi kanał Światusy, no, no gdzie skupiamy się na tych grupach destrukcyjnych, głównie na Świadkach Jehowy, bo to jest środowisko, w którym dorastaliśmy. Jednak poruszamy tam też inne organizacje. Ostatnio nagrałam całą serię o scjentologii. No i tak, mimo odejścia od tej wspólnoty, mimo tego, że poszłam na terapię, że próbowałam tę sprawę jakoś przepracować, wciąż czułam takie pewne ukłucie w sercu. Dlaczego? No, nie mogłam pojąć, dlaczego bliscy, którym przecież przedstawiam racjonalne argumenty, wciąż nie potrafią odejść i wybierają sektę. No i teoretycznie dobra, wiedziałam, jak działa dysonans poznawczy.
Niby wiedziałam, rozumiałam, jak działają te mechanizmy, które sprawiają, że zaangażowanie się w jakąś sprawę utrudnia odejście z danej wspólnoty albo, nie wiem, pracy, czegokolwiek. No ale teoria to jedno, a emocje to drugie. I taka bolesna zadra tkwiła we mnie długo. No i dużo się zmieniło, naprawdę dużo zrozumiałam, gdy przeczytałam e, fragment z tej książki. Zakładamy, że inni rozsądni ludzie odbierają świat tak samo jak my. Jeśli ktoś się z nami nie zgadza, to z pewnością nie widzi wystarczająco wyraźnie. Naiwny realizm tworzy labirynt logiczny, ponieważ opiera się na dwóch założeniach. Po pierwsze, ludzie otwarci i uczciwi powinni się zgodzić z rozsądną opinią. Po drugie, wszystkie moje opinie z pewnością są rozsądne. Gdyby takie nie były, nie wierzyłbym w ich słuszność. Zatem jeśli zdołam nakłonić swoich przeciwników, żeby mnie wysłuchali, abym mógł powiedzieć im, jak jest naprawdę, na pewno się ze mną zgodzą. A jeśli się nie zgadzają, to dlatego, że nie są obiektywni. Nie wiem, dlaczego akurat te słowa tak bardzo <laughs> do mnie trafiły, bo wydaje mi się, że one nie są aż tak rewolucyjne, a jednak, jednak sprawiły, że w końcu to zaakceptowałam. Zaakceptowałam to, że nie zmienię ludzi. Mogę mówić, mogę pokazywać inne perspektywy, ale decyzja o zmianie należy wyłącznie do nich, nie do mnie. To dotyczy także moich bliskich, którzy przymykają oko na różne sprzeczności w organizacji, a jednocześnie trzymają się jednej zasady – ignorowania mnie i mojej rodziny. I to bolało długo, <laughs> bardzo długo, czasem nawet nadal boli. Każda kolejna rodzinna okazja spędzana w okrojonym gronie to było przypomnieniem, że ta rana wciąż krwawi. I jednak, no, wydaje mi się, że zrozumiałam, przynajmniej na jakimś poziomie, to, że dalsza walka nie ma sensu. Z czasem zaczęłam wybaczać, a właściwie tak bardziej odpuszczać. Nie dlatego, że nagle poczułam spokój, ale dlatego, że widzę, że wielu z tych ludzi, z tych bliskich mi ludzi, nie miało w dzieciństwie poczucia bezpieczeństwa, które ja teraz staram się dawać swoim dzieciom. I jak ktoś tego nie zna, to jak ma dążyć do czegoś, co jest mu obce? Zwłaszcza gdy sekta stała się zarówno autorytetem, jak i źródłem ich poczucia stabilności. Trochę się smutno zrobiło. A chciałam się podzielić jeszcze dwoma wnioskami z tej książki. Pierwszy. Powtarzam notorycznie, sama sobie i innym. Kojarzycie, jak to czasem spotykacie się na kawę i zaczynacie gadać o tej Baśce z kadr, która ciągle narzeka na innych, że się spóźniają i sama się spóźnia. Hipokrytka jedna, tak? Kręcicie głowami, biorąc kolejny łyk kawy. Problem w tym, Że nie widzimy własnej hipokryzji. No właśnie przez dysonans poznawczy. No ale też te inne mechanizmy. My na siebie nakładamy taki ochronny płaszczyk. Spóźniłam się, no ale wiesz, no korki były, dziecko zapomniało zeszytu, musiałam mu dowieźć do szkoły, a wczoraj się nie wyspałam, bo to pełnia była. A poza tym w moim przypadku to nie ma znaczenia, bo ja się z, wyro- z robotą wyrobię. A Maciej, Maciej to się spóźnia i ciągle zawala terminy, więc jakby jego się czepiajcie. To jest niesamowite. Powtarzam to, bo tak, ja sama też jestem oczywiście podatna na te same mechanizmy. Nawet świadomość ich działania, bo staram sobie to ciągle przypominać, nie chroni mnie przed ich zgubnym wpływem. Więc powtarzam, <laughs> wszyscy jesteśmy hipokrytami. Powtarzam, żeby odpuścić gniew na znajomą, bo co ja mogę. Powtarzam to sobie, gdy przeglądam plotki w internecie i śpieszno z oceną. Powtarzam to też na drugim kanale, gdy czytam komentarze i powtarzam to też, gdy y, mówię do was publicznie, bo na pewno już przyszedł jakiś moment, albo przyjdzie, w którym wy stwierdzicie, że ja albo Edwin wykazaliśmy się hipokryzją. No po prostu to jest pewne. I ostatnia już rzecz, którą staram się stosować, chociaż może biorąc pod uwagę naszą działalność na drugim kanale, to właśnie jest ta hipokryzja. Nie wiem, no ale jak? Już wyjaśniam. Skoro nie zmienimy czegoś zdania przez, nie wiem, wyśmiewanie, przez wykazywanie, że on to się pomylił, nie miał racji, przecież to jest takie proste i wystarczy, że przeczyta albo obejrzy tylko taki a taki materiał. No to co mamy robić? Ofiara oszustwa może powolutku wycofywać się z nad przepaści tylko wtedy, gdy czuje się szanowana i otrzymuje wsparcie. Życzliwi krewni mogą zachęcić ją do tego, żeby opowiedziała im o swoich wartościach, o tym, w jaki sposób owe wartości mogą wpłynęły na to, co się wydarzyło. Przy czym jest niezwykle istotne, by bezkrytycznie wysłuchać tego, co ma do, powie- do powiedzenia. Czyli zamiast pytać z irytacją w głosie, no jak mogłaś uwierzyć takiej mędzie? Można powiedzieć, opowiedz mi, co ci się spodobało w tym facecie, co sprawiło, że mu uwierzyłaś. Oszuści często wykorzystują najlepsze cechy swoich ofiar. Ich dobroć, uprzejmość oraz ich pragnienie wywiązywania się ze swoich zobowiązań, odwzajemniania podarunków, pomagania przyjaciołom. Pochwalenie ofiary za te zalety, nawet jeśli w tej konkretnej sytuacji wpędziły ją w kłopoty, złagodzi poczucie niepewności i nieudolności. No i cóż, można powiedzieć, że z jednej strony mamy żal. Żal za utracone przez ostracyzm kontakty, no ale przecież w swoim czasie niekoniecznie wykazaliśmy się wspomnianą tutaj, wspomnianym tutaj zrozumieniem, tak jak to przedstawiłam powyżej. Nie było tak idealnie. Zdarzało nam się i czasem nadal zdarza obśmiać pewne tematy.
No i teraz, czy skoro sami byliśmy ofiarą, to jest to proces leczniczy, czy jednak hipokryzja? Chciałabym wierzyć, że to pierwsze, ale gdzieś w głowie mam, że może, może gdybyśmy siedzieli cicho, to byśmy może zachowali okazjonalny kontakt z bliskimi. No ale czy to jest warte tego? Czy nie lepiej po prostu odpuścić i zaakceptować decyzje innych, nawet jeśli będzie się to wiązało z odrzuceniem? No i z tą refleksją przejdziemy do następnej książki. Um, I zamiast psychologii społecznej ruszamy do, do zdrowia mózgu. No, dziwnie to zdanie zabrzmiało. Okej, to jest książka z biblioteki, więc jej nie mam. Znaczy, ta jest moja, ale ta druga jest z biblioteki. I ważna rzecz, czy wiecie, że każdy, kto codziennie pije wodę, w końcu umrze? To jest taka parafraza argumentów, jakie często słyszę od przeciwników zdrowego stylu życia, wiecie. Takie. Mam wrażenie, że takie teksty częściej służą usprawiedliwianiu własnych wyborów. Nie wiem, jak papierosy, alkohol, dieta pełna słodyczy, mięsa, totalny brak ruchu, niż faktyczne pogodzenie się z losem i śmiercią. No ale może się mylę. Może to tylko moje wrażenie, że te teksty to raczej wymówka i gadanie na coś trzeba umrzeć, niż stoicka filozofia życia. No dobra. Kilka lat temu znalazłam się w sytuacji, która bardzo zagrażała mojemu życiu. Pamiętam, jak przekazywałam mojemu mężowi słowa pożegnania dla naszych córek, bo nie wiedziałam, czy wrócę do domu i czy się jeszcze z nimi zobaczę. I to było jedno z najbardziej przerażających doświadczeń w moim życiu. W tamtej chwili zaczęłam zupełnie inaczej patrzeć na zdrowie i doceniać życie. Tak, <laughs> jasne, wiem, że nawet jeśli codziennie piję szpinakowo-borówkowe smoothie i unikam cukru, to nie mam kontroli nad wszystkim. Pijany kierowca może wjechać we mnie, gdy idę po ten nieszczęsny szpinak do sklepu. Ale jedno wiem na pewno. Jeśli mam wpływ na coś, co może poprawić moje życie, to chcę działać. Nie chcę się po prostu poddać i, i przegrać. No i właśnie w tym kontekście pojawia się książka, która totalnie zmieniła moje podejście do zdrowia i codziennych nawyków. Tak działa mózg doktor Asi Podgórskiej. A to nie jest zwykła książka popularno-naukowa. Ona nie tylko tłumaczy, jak działa nasz mózg, ale daje takie praktyczne, naukowo poparte wskazówki, które pomagają zachować ten organ w dobrej kondycji na dłużej. No i co ważne, jest napisana przystępnie, ale bez ogłupiania czytelnika. Swój egzemplarz wypożyczyłam z biblioteki, ale poważnie myślę o zakupie, bo to jest jedna z tych książek, do których będę chciała wracać, zwłaszcza że na pewno o wielu nawykach z czasem zapomnę. Spokojnie, nie jestem idealna. Mimo najlepszych chęci zdarza mi się zapominać o jakichś zdrowych zwyczajach. Dlatego właśnie cenię książki, które przypominają mi, że nawet drobne zmiany, drobna zmiana nawyków w skali naszego życia może mieć wielkie znaczenie. Na co się zmieniło w moim życiu po przeczytaniu tej książki?
Po pierwsze, jagódki. Tak, te małe, niepozorne owoce. Dowiedziałam się, że są one prawdziwym superfood dla naszego mózgu, wspomagają procesy uczenia się, poprawiają pamięć, chronią przed miażdżycą, co jest dla mnie ważne, bo podobno mam skłonność genetyczną, nie wiem. I wspierają układ krążenia, też kolejna dla mnie ważna rzecz. Staram się teraz jeść regularnie z całą rodziną, bo zawsze lubiłam, ale no wiecie jak jest, raczej się jadło tylko latem. I nie jestem fanatyczką jakiejś diety z takiego... Mm, diety nie w sensie rodzaju żywienia, tylko diety, że zaraz, tak jak to się rozumie potocznie, czyli odchudzanie się i trzymanie jakiejś michy czystej i tak dalej. Zdarza mi się zjeść ciastko, ale jeszcze bardziej zwracam uwagę na to, co mamy w szafkach, spiżarkach i staram się urozmaicać te nasze talerze. Drugi ważny nawyk to są spacery po lesie. Zawsze je kochałam, ale wcześniej trudno mi było znaleźć czas. I no teraz wiem, że nawet te dwadzieścia minut w lesie znacząco obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu. I ja to czuję w sobie, dosłownie. Gdy mam naprawdę ciężki dzień, idę do lasu i czuję ulgę. Bywały chwile, że nic mi nie pomagało, tylko ten spacer po lesie. To był z reguły ten dzień, gdy nie miałam tańców, więc może to też jest, może, może sam ruch by mi pomógł, nie wiem. Dzięki temu łapię też dystans, łapię spokój. W ogóle myślę o tym, żeby nagrać osobny odcinek jakby o zaletach chodzenia do lasu dla naszego zdrowia fizycznego i psychicznego. Ja czuję, że ten temat jest ważny, on mocno ze mną rezonuje. Myślę, że może wielu osobom pomóc. Dajcie znać, czy byście słuchali. No i na koniec yy, ostatni nawyk to po prostu aktywność fizyczna. To, co w książce uderzyło mnie najbardziej, to przypomnienie, że każda forma ruchu się liczy. I to chodzi przede wszystkim w sumie o te niezaplanowane <laughs> treningi. Czyli wiecie, wybieram schody zamiast windy, staram się więcej spacerować. To są drobne zmiany, które sprawiają, że czuję się zdrowsza i, sprawnie, i sprawniejsza. A ostatnia książka, która zrewolucjonizowała moje życie, jest dedykowana rodzicom nastolatków, chociaż myślę, że wychowawcy też mogliby po nią sięgnąć. Od jakiegoś czasu czułam pewną frustrację e, związaną z rodzicielstwem. Miałam takie wrażenie, że skupiamy się na, przede wszystkim na pierwszych latach życia dziecka. Kobiety w ciąży są bombardowane sprzecznymi informacjami. Karmienie piersią czy butelką, brokuł na pierwszy posiłek czy marchewka. A do tego jeszcze dochodzą mądrości babci i sąsiadki. No to jest szaleństwo po prostu. Kto miał małe dziecko, ten wie. I pamiętam, jak sama przeżywałam dylematy typu, czy kupować beżowe ubranka, żeby kształtować poczucie estetyki dziecka, czy pozwolić na pstrokate koszulki z bohaterami z bajek, które ucieszą moje dziecko, bo wszyscy w koledzy w przedszkolu takie mają. I co tu wybrać? A jak wrzucę zdjęcie z jakimś tam psim patrolem e, do internetu, to zaraz będą mnie oceniać. Znaczy, dobra, to jest kwestia, czy wrzucać zdjęcie, czy nie, jakby mniejsza z tym, ale i tak będą cię oceniać.
I mimo, mimo tych różnych dylematów, kiedy dzieci były małe, to jednak w miarę sobie z tym radziłam. No ale chyba jest dużo prawdy w powiedzeniu małe dzieci, mały kłopot, bo moje dzieci zaczęły dorastać, nadeszła burza hormonów i dorastanie. I okazało się, że to jest zupełnie inna liga trudności. I nagle nie masz podręcznika, nie masz pełno artykułów, nie masz babci, ciotki, sąsiadki, która ci mówi, że załóż czapeczkę albo jak okiełznać takiego nastolatka. Albo się do niego podchodzi tak, jakby się już miało samo ogarnąć to dziecko, albo bardzo ostro. Sięgnęłam po emocjonalne życie nastolatków Lizy Damour bez większych oczekiwań, po prostu. Była taka spontaniczna decyzja. Książka wpadła mi w ręce, gdy przeglądałam bibliotekę. Wiecie co? Mózg mi eksplodował. Nagle zrozumiałam, że wiele drobnych rzeczy, które robią moje dzieci, jest zupełnie normalnych. To nie są oznaki zaburzeń, ani też <laughs> błędów wychowawczych, bo ja się bardzo katowałam tym, że właśnie dałam brokuła na pierwszy posiłek i może teraz dziecko jest takie, a takie. No. Wszystko, co robią moje dzieci, się okazało, że jest naturalnym etapem rozwoju. Muszę dodać, że mogłam mieć trochę zaburzoną perspektywę wcześniej, bo ja i Edwin dorastaliśmy w dość specyficznych warunkach. Byliśmy wychowani w bardzo kontrolującym środowisku religijnym. Smycz, na której nas trzymano, była krótka, a autorytetem nie byli rodzice, tylko przywódcy religijni. W wieku dwunastu, trzynastu lat nie miałam pojęcia, co to znaczy być zdrowo rozwijającą się nastolatką. I teraz, gdy próbuję dać moim dzieciom więcej swobody i wsparcia, no to muszę się tego nauczyć. Muszę się nauczyć, co jest w normie, a co by było przesadą. E, jednym z większych odkryć tej książki, było ich mnóstwo, ja nie chcę tutaj, ja chcę, żebyście ją przeczytali, bo uważam, że jest świetna, to jest to, że dzieci zrzucają na nas swoje emocjonalne śmieci. To był chyba najbardziej przełomowy moment. Pamiętam, że jechałam wtedy autem z Edwinem, po prostu mówiłam, Edwin, to przecież się dzieje u nas w domu. Co to znaczy, że dzieci wyrzucają na nas emocjonalne śmieci? No, na przykład dostajesz od dziecka wiadomość, e, masakra, jestem wkurzona, okropność. No, dziecko jest w szkole, ty gdzieś tam w pracy czy w domu, jak reagujesz? No, ja prawdopodobnie jak większość rodziców od razu się próbowałam rzucić na ratunek. Klepałam wiadomości do wychowawców na e-dzienniku, analizowałam problem, szukałam rozwiązań. I co? Okazywało się, że sprawa wcale nie była tak poważna. Co więcej, moje dziecko potrafiło być złe na mnie za to, że w ogóle reagowałam. A ja chciałam tylko pomóc. Dopiero książka Lizy otworzyła mi oczy. Ból dorastania jest potrzebny dzieciom do rozwoju. Bardzo. Tak to brzmi dla nas strasznie, bo nie chcemy, żeby dzieci bolało.
Ale tak, frustracja, złość, smutek to są emocje, które nasze dzieci muszą przepracować. Mm, oczywiście jest im trudno, więc zrzucają je na nas, dosłownie wyrzucają śmieci z głowy. I co się wtedy dzieje? One przestają się tym przejmować, a my zostajemy z bałaganem. I to było dla mnie olśnienie. Zrozumiałam, że nie jestem jakimś złym rodzicem, bo dziecko wylewa na mnie swoje emocje, że od nauczycieli słyszę, ale to dziecko to jest idealne w szkole, a w domu, w domu nagle się awanturuje i kłóci ze mną. To było zupełnie normalne. To oznaczało, że czuje się ze mną bezpiecznie i ufa mi na tyle, że chce mi powierzyć swoje jakby trudności w dorastaniu. Moją rolą za to jest pozwolić jej przejść przez tę chwilę i nauczyć się radzić z nimi. Dlaczego ta książka w ogóle zmieniła moje życie? No, czytając ją, w końcu poczułam po takim trudnym <laughs> roku, że znowu chwyciłam za kierownicę w rodzicielskim chaosie. Nie będę tu wam zdradzać szczegółów z życia moich dzieci, to są ich prywatne sprawy, tylko po prostu nakreśliłam tło, że posiadanie dorastających nastolatków i prawie nastolatki bywa trudne, ale wiem jedno. Jeśli wy macie w domu nastolatka, albo wkrótce będziecie mieć, albo uczycie nastolatków w szkole, macie z nimi kontakt, nie wiem, w jakichś placówkach, nie wiem, nie wiem, jako kto możecie pracować, to ta książka jest świetna i pomoże wam zrozumieć ich emocje i zachowania. Polecam gorąco z całego serca. Dzięki niej poczułam się spokojniejsza, bardziej świadoma i gotowa, by wspierać moje dzieci w ich drodze ku dorosłości. Na sam koniec jeszcze mały bonus. Książki, które, no właśnie, nie zmieniły mojego życia, ale po prostu mi się je dobrze czytało, zostały ze mną. Są to głównie powieści. Coś tam, coś tam poruszyły. Po czasie wspominam je dobrze. I w dwa tysiące dwudziestym czwartym były to Babel o konieczności przemocy, Wypieki defensywne, Damon Copperhead, Rytuały, pozornie bezsensowne działania, które nadają życiu sens. Cała seria Kosiarze. Nie mogę się doczekać serialu, mam nadzieję, że uda się go zrealizować. Szklany klosz. I tu się chwilkę zatrzymam, bo to jest książka, która faktycznie jest spod znaku wielka literatura. E, napisana w latach sześćdziesiątych, ale przetrwała próbę czasu, nadal jest zaskakująco aktualna, nadal to się czyta świetnie. I jednak, jednak tak. Jednak jest to książka, która ma w sobie moc, a nad mocą niestety trzeba umieć panować. I gdy ją czytałam, to czułam, jakbym sięgała do dna duszy i, i cała ta ciemność, która jest tam w środku z każdego z nas, jest pozornie uśpiona, zac- uśpiona, zaczyna się kotłować. To jest niesamowita książka, ale przeczytana w nieodpowiednim momencie może być niebezpieczna. Tak, tak uważam. Ona mnie bardzo poruszyła i poruszyła rzeczy, które niekoniecznie bym chciała, żeby były poruszone.
Wszystkie te książki, poza Błądzą wszyscy, ale nie ja, wypożyczyłam w miejskiej bibliotece. I z tej okazji tradycyjnie zachęcam Was do wizyty w takiej placówce. A dzisiejszy odcinek chciałabym już zakończyć. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca. Chętnie poczytam w komentarzach o Waszych lekturach z minionego roku. Sama staram się skrupulatnie rozszerzać swój czytelniczy gust i sięgać nie tylko po te książki, które mi lekko wchodzą, ale też czasem wymagają trochę wysiłku. Uważam, że to nas niesamowicie rozwija, także chętnie przyjmę wszelkie Wasze polecajki i do następnego odcinka. Cześć!